Jest poniedziałek, 27 marca, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus, czas na losowania. Marzec w świecie Lotto upływa w rytmie zdrap party. Warto wziąć udział w tej fantastycznej zabawie z szansą na atrakcyjne nagrody. Po szczegóły zapraszam na modanazdrapki.pl. O tym, że warto sięgać po zdrapki, w tym miesiącu przekonał się m.in. gracz we Wrocławiu, który w zdrapce 1 000 000 złotych w kaszu wygrał 1 000 000 złotych i został 35. zdrapkomilionerem. W punktach Lotto wciąż do odkrycia jest wiele zdrapkowych nowości. Polecam i trzymam kciuki za wygrane. Jutro można dołączyć do grona Lotto milionerów. Zwycięzca Lotto może wygrać nawet 13 milionów złotych, a w Lotto Plus do zdobycia będzie 1 000 000 złotych. Żeby grać o ten milion, wystarczy do zakładu Lotto dopłacić złotówkę. Trzymam kciuki za celne typowania i życzę jak największych wygranych. W tym miesiącu w Multi Multi padło już 7 wygranych o wartości minimum 100 tysięcy złotych. Największa z nich wyniosła 600 tysięcy złotych i trafiła do grającego w Nowym Mieście Lubawskim. Pora na kolejne wygrane. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 25, 9, 67, 36, 62, 7, 19, 18, 29, 21, 33, 6, 41, 13, 80, 45, 65, 32, 58, 60. Liczba 60 jest plusem. Tempo wygranych w Mini Lotto nie spada. W tym miesiącu trafiło się już 38 piątek, a ostatnia wczoraj w Elblągu warta była ponad 216 tysięcy złotych. Gratuluję zwycięzcy i zapraszam Państwa na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 8, 21, 23, 6, 7. Każdy los kaskady to aż dwie szanse na wygranie ćwierć miliona złotych, a wygra je ten, kto wszystkie wylosowane liczby odnajdzie w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na swoim losie. Tego Państwu życzę i zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 17, 9, 13, 7, 2, 19, 20, 24, 12, 21, 6, 23. Jutro wieczorem w Helsinkach odbędzie się losowanie Eurojackpot. Do wygrania jest 340 milionów złotych. Z takimi pieniędzmi na koncie można doświadczać jeszcze więcej. Zachęcam do gry, a jedyne co muszą Państwo zrobić, to wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 z 12 lub zagrać na chybił trafił. Trzymam kciuki za celne typowania. Powodzenia! W ekstra pensji do zdobycia jest pensja na lata, a jej wysokość zależy od stawki w grze. Na przykład grając za maksymalną można wygrać aż 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Życzę Państwu jak największych wygranych i zapraszam na losowanie.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 10, 15, 21, 9, 18. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba 1. W Ekstrapensję warto grać z ekstrapremią i wygrywać premię od ręki. Najmniejsza może być warta 100 tysięcy, a największa aż 1 000 000 złotych. Losowanie ekstrapremii przed nami. Zapraszam. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 4, 32, 31, 7, 8. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba 4. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Zdrapki są do kupienia tylko w punktach Lotto, za to w gry Lotto można też grać online na lotto.pl lub w aplikacji mobilnej. Wystarczy założyć internetowe konto gracza. Korzysta z niego już ponad milion osób. Wieczór w studiu Lotto dobiega końca, ale już zapraszam Państwa na jutro na popołudniowe losowania Multi Multi oraz Kaskady. Poprowadzi je Mateusz Kaczmarek. Życzę dobrej, spokojnej nocy.
Ej, myślicie, że zdrapki kręcą tylko nas? Old school party?
Zdrap party, synku.
Moda na zdrapki jest zawsze. Rozkręć zdrap party i zdrap nawet 1 000 000 złotych.